Cześć! Postanowiłem zrobić serię mm, kurs krótkofalarski, czyli pokażę wam, jak krok po kroku zostać krótkofalowcem. Yy, to jest taka seria eksperymentalna, ponieważ nie mam co nagrywać, a yy, krótkofalowcom, znaczy osobom, które chcą zostać krótkofalowcem, może się to przydać. Yy, już nie przedłużam i przechodzę do samego odcinka. A w dzisiejszym odcinku opowiem wam <clears throat> o klasach i kategoriach. Ale zanim jeszcze do tego przejdę, muszę wam opowiedzieć o różnicy między świadectwie operatora urządzeń radiowych a pozwoleniu radiowym. Gdy idziecie na egzamin mm, i go zdacie, dostajecie taki papier, yy, czyli świadectwo operatora urządzeń radiowych. Yy, to wam daje <clears throat> dwie możliwości. Yy, mm, daje to wam możliwość uzyskania yy, w następ, następnie uzyskania pozwolenia radiowego i pozwala wam się w ogóle dotknąć do jakiegokolwiek radia. To jest dość dziwne i nikt tego nie stosuje. Ale taka osoba, która przyjdzie do klubu, chciałaby zrobić łączność, ale nie ma tego świadectwa operatora urządzeń radiowych, to według prawa nie może się nawet dotknąć do radia. To jest trochę dziwne, bo żeby w ogóle mm, zdać egzamin i zacząć trochę w krótkofalarstwie, to wypadałoby się trochę zaznajomić, jak wyglądają te łączności, osłuchać się trochę, zrobić kilka y, takich przykładowych łączności. Wtedy będzie wam o wiele łatwiej y, przystąpić do tego egzaminu i w ogóle go zdać. Y, mm, tak naprawdę nikt tego nie stosuje, bo po prostu y, w każdym klubie ktokolwiek by nie przyszedł, to może sobie zrobić łączność, ale tylko powiedzmy pod okiem jakiegoś doświadczonego radiooperatora. Y, jeszcze wam powiem, co to jest pozwolenie radiowe. To jest takie coś, y, dzięki czemu y, po prostu mm, razem z nim dostajecie znak. I to wam daje po prostu znak i to, że jesteście już krótkofalowcem. Teraz przejdziemy do kolejnej rzeczy, czyli świadectwa mają klasy, a pozwolenia kategorie. Istnieją klasy, yy, czyli klasy świadectw. Yy, istnieją klasy A oraz C. Yy, a pozwolenia mają kategorie jeden, trzy i pięć. Yy, klasa A odpowiada kategorii jeden, a klasa C odpowiada kategorii trzy. O klasie, o kategorii piątej zaraz wam opowiem. Kategoria pierwsza jest najlepszą z możliwych. Macie w niej wszystkie zakresy częstotliwości w, dostępne dla radioamatorów. Macie do, możecie dysponować dużą mocą nadawania, ale jest ona dostępna od piętnastu lat. Czyli jak macie powiedzmy trzynaście, to na nią nie pójdziecie.
<clears throat> Jest kategoria trzecia. Ma ona znaczne ograniczenia w zakresie częstotliwości, którymi możecie dysponować. Ma mniejszą moc do, dostępną do nadawania, ale plus jest taki, że jest dostępna od dziesiątego roku życia. Czyli jak powiedzmy macie trzynaście lat, a chcecie być krótkofalowcem, a nie możecie iść jeszcze na kategorię pierwszą, to idziecie na kategorię trzecią. Macie wszystkie takie podstawowe i trochę więcej częstotliwości. Dla mnie to są w sumie wystarczające. Jest taka przewaga nad kategorią pierwszą, że macie łatwiejszy egzamin. Po prostu macie mniej pytań i są łatwiejsze. Dlatego kategoria <laughs> pierwsza jest po prostu trudniejsza, ale zdawalna. Jest jeszcze kategoria piąta, ona jest, ona służy, ona jest dla stacji automatycznych, czyli na przykład dla przemienników, gdzie ludzie nie mają po prostu ingerencji w nadawanie, w odbiór, tylko wszystko robi maszyna. Dla ludzi, dla ludzi <laughs> jest to po prostu niemożliwe, ponieważ nie jesteście stacją automatyczną. Więc możecie iść na kategorię pierwszą albo trzecią, jeśli chcecie być krótkofalowcem. No, także na dziś to będzie chyba tyle. Nie wiem, piszcie w komentarzach, co mm, sądzicie o tym, czy mam jakoś y, się bardziej starać w wymowie tego, czy jakoś niejasno objaśniam. Piszcie y, wszystkie uwagi na ten temat. Y, no i co, czekajcie na następny odcinek. Cześć!